Ale heca! Moondancer? Czy to... Moondancer? Możemy porozmawiać?
Co to ma być?
A, bańka ciszy. Nie widziałam cię sto lat i pomyślałam, że fajnie byłoby pogadać.
W jakim celu?
No wiesz, bo się przyjaźnimy. Przepraszam, że ci tak zawracam głowę, ale liczyłam na to, że może pójdziemy na spacer? Sorry, że przegapiłam twoją imprezę.
Ech, czemu nie dajesz mi spokoju? Próbuję się tu uczyć. Może mnie z kimś pomyliłaś? Ja nie organizuję imprez.
Raz zorganizowałaś, a ja byłam tak zajęta sobą, że w ogóle nie wzięłam twoich uczuć pod uwagę.
Słuchaj, Twilight Twinkle.
Sparkle.
Nieważne. Zostaw mnie. Chcę być sama. Chcę się pouczyć bez jakiegoś kuca jęczącego mi nad uchem.
Dobra.
Czekaj. Jak ci się udało wejść do mojej książki?
Trenuję nową metodę nauki. Na razie działa tylko przez kilka minut, ale nie uwierzysz, ile możesz zapamiętać, kiedy siedzisz w środku książki.
To jedna z metod Hejkarta.
Znasz Hejkarta?
No jasne, to geniusz.
Mam nawet kopię jego traktatu o kucach.
O, co to za miejsce?
Mieszkałam tutaj kiedyś. Czy ja nigdy cię nie zaprosiłam?
Pierwsze wydanie filozofii magii. Hej, nie dałam ci tego kiedyś?
Może?
To ode mnie! Patrz, nawet jest dedykacja. Dla mojej ukochanej Twilight Sparkle za wprowadzenie mnie w świat książek. Skoro wciąż tutaj leży, to chyba dużo dla ciebie znaczyła, co nie?
Słuchaj, nie przyprowadziłam cię tu po to, żebyś mi wypominała, jaką byłam beznadziejną przyjaciółką. Chciałam ci tylko coś dać. Klucz do mojego domu, możesz się tu uczyć, kiedy tylko zechcesz.
Serio?
Ale najpierw musisz coś dla mnie zrobić.
Co?
Zjeść kolację ze starymi przyjaciółkami.
Nie mogę. Robię porządki w moich tomikach poezji.
Sporo czasu spędziłam z Minuet, Twinkle Shine i Lemon Hearts, odkąd wróciłam. Bardzo za tobą tęsknią.
Dość! Już ci mówiłam. Ostatnia rzecz, jakiej potrzebuję, to psiapsiółki, które będą mi tylko przeszkadzać w nauce.
Moondancer, czekaj! Pewien kuc mi kiedyś pokazał, że w życiu chodzi o coś więcej niż stosy książek!
Dałam już szansę przyjaźni, ale to nie dla mnie. Teraz muszę się zbierać.
A co, jeżeli nauczę cię metody Hejkarta?
Więc, e, czym się teraz zajmujesz?
Fizyka, magia, historia, ekonomia, ceramika. Takie tam różne.
O, ja! <laughs> Chcesz być profesorem czy coś takiego?
Nie.
Czyli tak dla siebie czytasz?
Mogę już sobie iść?
Moondancer, proszę cię.
Nie stresuj się, Twilight. Jest bardzo przyjemnie. Prawda, dziewczyny? No więc, e, Spike, opowiedz Moondancer, jak Twilight próbowała przeczytać tę książkę o imprezkach urodzinowych.
Sto lat tom drugi czytałam.
O, <laughs> serio? A słuchaj, e, wiedziałaś, że Lemon Hearts pracuje tu w pałacu w Canterlot?
A tak, dokładnie. Organizuję duże imprezy, kolacje dla dyplomatów, takie tam.
Moondancer! Daj przyjaźni ostatnią szansę.
Ach, dałam jej szansę i to dawno temu. Wtedy nie wyszło i na pewno nie wyjdzie tym razem.
Twilight, wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku.